Mamy akurat przegląd hydrodronów, to nowe jednostki autonomiczne, które testujemy tak naprawdę. Myślę, że to będzie przyszłość portu również.
Od wielu miesięcy pracowaliśmy nad tym, aby, można powiedzieć, przygotować się wstępnie do takich ćwiczeń z jednostkami bezzałogowymi, z jednostkami częściowo autonomicznymi, a ma to na celu docelowo wypracowanie takich możliwych rozwiązań również legislacyjnych, rozwiązań technicznych dla jednostek już takich prawdziwych, dużych, które być może w przyszłości będą zawijały do portu Gdynia. Zdecydowaliśmy, że jako Port Gdynia chcemy być też tym liderem w zakresie tych nowych technologii, jednostek autonomicznych, no i być tym liderem w zakresie tych rozwiązań i technicznych, i legislacyjnych, prawnych, właśnie w zakresie obsługi jednostek autonomicznych. Te jednostki, które w tej chwili pływają, to są jednostki przede wszystkim, które wykonują badania hydrotechniczne. One nam pozwalają między innymi na chociażby inspekcję jakości czy stanu naszych nabrzeży. Natomiast docelowo oczywiście rozwiązania, które są na tych małych jednostkach stosowane, no, będą mogły być stosowane na jednostkach takich tradycyjnych, dużych jednostkach typu kontenerowce, promy, statki pasażerskie, tankowce i tak dalej. Naprawdę mamy bardzo zdolnych inżynierów, bardzo zdolnych fachowców. Tutaj akurat na przykład też nasza ścisła współpraca z Centrum Techniki Okrętowej. To jest właśnie przykład na to, gdzie ta nauka łączy się z biznesem.
To jest miniaturowa jednostka, jednokadłubowa, specjalnie zaprojektowana, choć wygląda jak model statku. Procesowi optymalizacji, jak my to mówimy, został poddany kształt o docelowej długości kilku metrów, wyporności 100 kg i zdolności przepłynięcia dystansu 100 km. Można na niej umieścić około 100 kg wyposażenia. To może być różne wyposażenie do pobierania próbek wody, do monitorowania stanu morza, zanieczyszczenia, pogody, innych obiektów, które są w otoczeniu. Można umieścić echosondę.